Cześć wszystkim. Chciałbym zaprezentować załączanie i wyłączanie wałka WOM w Zetorze pneumatyczno-elektroniczne. Otóż traktor jest wyposażony fabrycznie w czujnik, który tutaj pedałem sprzęgła się naciskał. I w tym momencie, jeżeli załączona jest pneumatyka, można było włączyć wałek WOM bez zaciągania tego sprzęgła ręcznego. Teraz to Wam zaprezentuję. Oczywiście musi być ciśnienie w pneumatyce. Słychać, że siłownik się załączył. Słychać, że się siłownik wyłączył. Teraz odpalimy maszynę naszą. Aktualnie traktor mamy pod paszowozem. Trochę kiepsko będzie widać, bo jest osłona wałka WOM, ale jeżeli to wyłączę, wałek ruszył i paszowóz się kręci. Wyłączam, wałek staje. Załączam i wszystko działa. Dzięki, pozdrawiam.